Usiądź wygodnie, zamknij oczy, jeśli chcesz, i weź teraz spokojny wdech i długi wydech. W dzisiejszym ćwiczeniu będziemy skupiać naszą uwagę na różnych dźwiękach. Najważniejszym zadaniem będzie słuchanie. Jeżeli zauważysz, że twój umysł ucieka w myślenie, we wspomnienia czy w cokolwiek innego, zauważ to i skieruj swoją uwagę z powrotem na słuchanie. Możesz wybrać sobie jakiś jeden konkretny dźwięk, na przykład spadający deszcz, ale możesz też przeskakiwać uwagą pomiędzy dźwiękami. Najważniejsze, żeby słuchać dźwięków i zauważać, kiedy nasz umysł odpływa. Pamiętaj, to normalne. No to zaczynamy.
Powoli weź głębszy wdech i wydech. Zauważ jeszcze raz wszystkie dźwięki wokół siebie. Powoli rozciągnij swoje ciało. I kiedy będziesz gotowy, gotowa, otwórz swoje oczy, jeżeli miałeś, miałaś zamknięte, i wróć do chwili obecnej. Dziękuję za wspólne ćwiczenie uważności, słuchania i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Cześć.